Kokarda dla Megan. To koniec przyjaźni Wednesday i Enid.
Enid, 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 pobudka. Enid, no wstawaj już.
Jaka Enid? Nie. To nie jest to, o czym ja myślę?
Tak, tak, kolejny challenge.
Przez dwadzieścia cztery godziny będę Enid?
Mhm.
Coś tak czułam. Jeśli lubicie Enid, Wednesday, Tylera, Rączkę, Xaviera, mamę, tatę, yy, brata, yy, zostawcie łapkę w górę. Odliczam. trzy, dwa, jeden. Jest łapka w górę. Zaczynamy! Wiem, wiem, czekaliście na ten odcinek. Wstaję już, wstaję. I powiem wam, że wydaje mi się, że mój pokój jest mało różowy. O, dywan. Pożyczę dywan od Mai. Będzie przytulnie. O, jeszcze lampa różowa. Bardzo się cieszę, że moja siostra uwielbia różowy kolor. Tak jak ja i Enid. O, a to co? A jak wam moja piżamka w koty? Od zawsze marzyłam o kocie. Mamo, moje życzenie się spełni? Może dziś?
Nie.
Hmm, Okej, chodźmy zjeść śniadanie. Wiem, że muszę pojechać na zakupy i kupić sobie więcej różowych rzeczy. Więcej, więcej różów, więcej słodkości. A to? Co to za czarne rzeczy? Na śmietnik z tym. To mi już nie pasuje. To też. Chociaż... No to zostawiam. A to? Znowu Wednesday zostawiła tu swoje rzeczy. A to... Ach, możemy już iść. Niestety nie mam pączka różowego na śniadanie, więc będą tosty z dżemem i jedną parówką. Kto znów podjadł moje parówki? Przecież parówki są dla wilkołaków, prawda? Uh. Ups. <laughs> Ratunku, ratunku.
Ci tu starczy chlebek. <laughs> Zrobiła się Aisza.
Enid, ja jestem Enid. Żadnej Aiszy dzisiaj. Zamykamy. Czekamy.
Czekasz, aż się spali, tak?
Ja się znam na gotowaniu przecież. Chyba. O, gotowe już. Proszę wyłączyć.
Czy jestem obsługą, czy co? Proszę wyłączyć.
Tak, dziękuję. Proszę wyłączyć. Szybciej, szybciej, bo się spalą. Ratunku. Huh. Ale szybko poszło. Huh. Idealnie, elegancko. Napiszcie proszę w społeczności, co wy lubicie jeść na śniadanie.
Mm, jak słodko. I drugi z parówką. Co tak patrzycie? To jest idealne połączenie przecież. Chyba że ktoś nie jest wilkołakiem, to mnie nie zrozumie. Mm. Już jestem po pysznym śniadanku. Pora na pazurki. Bo bez pazurków nie mogę nigdzie wyjść. A jeśli mnie ktoś zaatakuje, jakiś potwór, wtedy tuku tuku ta nie wystarczy. Muszę być gotowa na wszystko. Co prawda czekam na większe pazury wilkołaka, ale póki to się nie wydarzyło, mogę korzystać z takich fajnych, kolorowych. Tuku tuku ta, tuku tuku ta, tuku tuku ta. Żal, że Wednesday tutaj nie ma. Denerwuje ją moja piosenka. Tuku tuku ta, tuku tuku ta, tuku tuku ta. Idziemy do galerii na słodkie zakupy. Dotarłam. Wednesday, czekam na ciebie. Przy naszym oknie.
Gdzie? Ale co, zgubiłaś? O nie, o nie.
Kupię sobie nowe.
Będziemy szukali. Czekaj, sprawdźmy, może tu gdzieś <laughs> utknęło. Enid, taka Enid.
Ach, spokojnie, kupię sobie nowe, fajniejsze. Coś zgłodniałam, tak się zastosowałam, że chcę jeść. Jadę po bubble tea i sushi. Różowe sushi. Poproszę różowe bubble tea dla Enid. Mamo, potrzymaj. Tuku, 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 ta. Dziękuję. Enid teraz jest szczęśliwa.
Ale wiesz, że to nie jest różowy bubble tea?
Ale nic i nikt nie zepsuje mi humoru. Przecież jestem Enid. Witam, witam.
Aisza, tu siadamy?
Enid.
Enid, przepraszam.
Raz, dwa, trzy. Z krewetkami, czyli dla mnie różowe.
Co?
Mamo, co tak na mnie patrzysz? Przecież jestem wilkołakiem. To dla mnie drobnostka.
Enid, zrobiłam ci piękne zdjęcia. Chcesz zobaczyć?
Mhm.
<laughs> Nie no, ja po prostu zrobiłam tak.
Enid, ty jesteś jakaś szalona, proszę bardzo. <laughs> Jak?
O tak! I odleciał.
Proszę bardzo. Enid, jaki teraz mamy plan? Została nam godzina do zamknięcia, albo dwie godziny do zamknięcia galerii.
Potrzymaj, mamo. Tuku, tuku, tuka, ta, tuku, tuku, ta, tuku, tuku, ta.
<laughs> Dobra, idziemy, idziemy. Gdzie idziemy?
Tak, poproszę torebkę.
Gdzie idziemy?
Do Claire's. Mój ulubiony sklep. Pasurki. Frytki.
Gdzie frytki? A, tak.
Paznokcie ze Stitchem. I nie potrzebuję nową torebkę. Mam to, zobaczcie, dla mnie i Wednesday. Pokaż, co zobaczcie.
Spra- sprawdzimy to.
To nie są kolorki Enid.
Wszystko to znajdziesz.
Tylko niespodzianka kot.
Co to jest?
Rudy.
Tak. Będę miała kota w domu i nowe paznokcie.
Enid weszła do Auchan.
Łapcie mnie.
<laughs> Gąbeczka jest ci potrzebna, lustro. Zobacz, takie kotkowe, kociakowe. Enid, co znalazłaś?
Kokarda dla Megan.
Będziesz to nagrywała? Kolejne to Megan.
<laughs> Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie poznać kolejną postać na moim kanale. Albo może chcecie kontynuację Wednesday. Odliczam. trzy, dwa, oj. trzy, dwa, jeden. Jest łapka w górę. Tam dalej coś jest.
Enid, Enid, mam coś dla ciebie.
<laughs> Muszę wybrać sobie maseczkę na wieczór.
Zobacz, ze ślimakami.
Ze świnką, z arbuzem. Nie chcę ze ślimakiem. Kocham zwierzęta. O, śpiąca małpka. Albo co to?
To w ogóle niwiec chyba. No to jest fajne.
Przepraszam, ślimaczku, ale ja muszę wziąć innego.
Maska na oczy, idealna przed spaniem.
Znalazłem coś dla Wednesday.
To Frankenstein. Bierzemy?
Bierzemy.
Tak?
Robimy kubkę. <laughs> Ale zabawka. Ja mam coś lepszego dla Eliaska.
Kajdanki?
Tak. Później nagram dwadzieścia cztery godziny w kajdankach. Wednesday i Enid. Ale jak?
<laughs> Fajne, myślisz, że mu się spodoba?
To napiszemy Elias.
Bo on ostatnio bardzo chciał właśnie ten pistolet, ktoś rozpakował, tutaj gdzieś w sklepie leżał. I jak wychodziliśmy ze sklepu, to on tak strasznie płakał.
Będę Michaelą z turbulencji.
I że już to wszystko pomieszało. Wednesday, Megan, teraz turbulencje, co jeszcze? Enid! Enid!
Wołaś mnie przecież tutaj.
Ale byłam tu.
A ja byłam tu.
Nie. Z daleka myślałam, że to są serduszka, ale nie.
A ja króliczki. Wyglądają jak pierogi.
Będziesz spał na pierogach?
Tak. I nic, i różowe pierogi. I to dla mnie.
Taka kobieta to skarb. <laughs>
Rower dla mnie.
Który?
Ten.
Ja myślałam, że ten, wiek- ten większy. Co?
Juhu! I nic jedzie podbijać świat. Wracamy. Muszę wracać, póki mnie ochrona nie złapała.
To jest człowiek, który uwielbia kaszę gryczaną.
Po prostu kocham. Miś, puchatek, mniam, mniam, mniam.
Słuchajcie, jeśli <laughs> pod tym filmem będą otwarte komentarze, chociaż wątpię w to, napiszcie, ile tutaj postaci już się pojawiło na tym filmie. Aisza przynajmniej ile powiedziała. Megan, Enid, Wednesday, Michaela z Turbulencji, Miś Puchatek, co jeszcze chyba ktoś był. Już jesteś gotowa? Zakupy zrobione? Jesteś szczęśliwa?
Nie do końca, mogło być więcej różowego koloru. Chcę pączka różowego. To jest pączek na patyku.
Tada! To samo. Pączkę ty nie doprecyzowałaś.
Pączek, bułeczka, pączek.
Jaki ma być dokładnie bułeczka?
Pączek, okrągły pączek, bułeczka taka.
Donat!
No tak, donat, taki okrągły donat i w środku dziurka. Ja, ja jestem smutna. Jestem bardzo smutna. Ktoś zjadł moje różowe pączki. Więcej tu kata nie będzie.
Czekajcie, trzy, dwa, jeden, start! Są nawet serduszkowe.
Co? Przepraszam was, ludzie. Dziękuję, że zostawiliście mi pączki. Tylko, tylko tu, tata, tylko tu, tata. Teraz jestem szczęśliwa. Wracamy do domu. Tyle paznokci zgubiłam. Kto? Co? Kto to zrobił? To koniec przyjaźni Wednesday i Enid. Ale posklejany, jak moje serce. Dobra, koniec smutku. Pokażę wam, co kupiłam. Poduszkę w różowe pierożki, lusterko, pączek, oczywiście różowy, gąbeczka, maseczka, kotek, mini Oreo, oczywiście różowy z truskaweczką, paznokcie, no nie różowe, ale, ale fajny. Woda kokosowa, oczywiście różowa. To dla Wednesday. I żelki ktoś otworzył. Maja! Czy znacie te żelki? Takie tiktokowe. I będzie miała własnego kota. Ratunku, kot utknął w dziurze.
Ale on jest taki duży? On jest ogromny po prostu.
Dlatego nie mogliśmy go wy, wy, wyciągnąć.
Taki mięciutki. I... Serio? Ja myślałam, że on będzie taki malutki.
Liło do nogi. Do nogi.
To, to nie jest pies, halo.
O. Muszę zmontować lustereczko i założyć maseczkę. Słodziutkie lustereczko, ale wiadomo, ja to mam gust. Jakby co, nic złego o Wednesday nie mówię. A teraz maseczka i czas na spanko. Mamo, to było dla Wednesday.
Myślę, że Wednesday to się akurat spodoba.
Ja się boję.
Widzisz coś?
Widzę Wednesday i ciemność. Jakoś się dzisiaj zmęczyłam, było tyle stresu. Idę się zrelaksować. A jeśli wam się spodobał taki odcinek i chcecie więcej, to zostawcie go w górę. Do zobaczenia, pa pa!